Dzień dobry, witam na budowie dnia kolejnego, czyli w piątek. Zakupiony nowy sprzęt, znaczy nowy, używany był raz do płyt regipsowych, do podwieszania pod sufit. Taki dźwig do płyt. O. Ładnie wszystko powysychało, utwardziło. Będę musiał te puszki sfazować na równo, żeby nie przeszkadzały. I będę musiał jakoś tu wypełnić też to, tą przestrzeń tutaj. Chociaż to będzie przykryte, także no zobaczymy. Tutaj muszę szlifnąć. No to trzeba wszystko poszlifować, co trzeba to. Yy, od czego zacznę? Zacznę od tego, że spróbuję podwiesić tu jedną płytę. Tutaj. Yy. Zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Czy to się da tak zrobić, żeby dać delikatnie na małe placki kleju i na małe placki kleju i na wkręty. Teraz mam, mam ten podnośnik, to będę mógł sobie wyciągnąć do góry płytę i na spokojnie obejść dookoła i przykręcać. No z drzwiami jest coraz gorzej, coraz bardziej puchną. No, to już jest szmelc. To już jest szmelc. Także chciałbym, dzisiaj miał być plan taki, żeby zrobić w płytach ten pokój, ale chciałbym pierwsze zrobić płyty tutaj w tym pomieszczeniu na górze, na suficie i tutaj na suficie. Tutaj, tutaj na suficie i obrobić to okno, zanim pójdę do pokoju, żeby mieć to już na gotowo. Bo jak y, uda mi się dzisiaj zrobić to, to i zacząć pokój, yy, także to bym skończył pokój i zacząłbym szpachlować sobie pomieszczenia po kolei. Muszę jeszcze zajechać do hurtowni po, yy, po ten cekol do, do, do płyt. Został mi jeden worek i tutaj troszeczkę. Także dużo tego nie zostało. Wczoraj trochę tego poszło. Yy, no nic, biorę się za robotę. Spróbuję przykleić jedną płytę, zobaczę, jak to będzie wyglądać. I lecę do tej hurtowni po ten, po ten cekol. Cekol, kupię od razu taśmę do nałączenia. Yy, jakieś wkręty jeszcze, bo jedną paczkę mam tylko wkrętów. Także, a i zapytam się o parapet. Wymierzę sobie go dobrze i, i zapytam się o parapet. Dobra. Odezwę się trochę później. Pokażę, jak to wygląda. Jak to będzie działało przy podwieszaniu płyt. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.
No i tak to wygląda złożone. Tutaj brakuje takiego, takich łapek wysuwanych na większą płytę. Tu się wysuwa taką łapkę, tutaj tego nie ma. Miejsce jest. Dzwoniłem teraz do pana, no ale pan mówi, że nie miał czegoś takiego. I... Znaczy, że miał, ale że wyrzucił. O. No trudno, no. Yy, jeszcze będę musiał tylko zsunąć to. Zabezpieczyć. O, i tak to wygląda. To jest regulacja. Regulacja wysokości. Tu sobie można podnosić tą płytę do góry tą korbą. Także dużo to pomoże. Płyta się, płyta się kładzie tak, później tak się odwraca, zabezpiecza. Cyk, żeby ta płyta nam nie spadła. I, i do samego sufitu. Do samego sufitu można podnieść. Także myślę, że to zda egzamin. Miałem kiedyś coś takiego, tylko niepotrzebne mi było i sprzedałem, a teraz trzeba, trzeba było znaleźć samemu. Ale akurat się trafiło, że pan wystawił to w Żywcu. To miałem niedaleko. Podjechałem, od razu zabrałem. No i jest. Dobra. Yy, robię test z jedną płytą zieloną. Yy, muszę dać tą płytę tutaj, tak o, nad kuchnią. Muszę dać tu jedną płytę i drugą płytę muszę tutaj dociąć na szerokość tej, żeby było nad kuchnią wszystko zielono, a reszta na biało. Także tak. Dobra. Działam i wrócę, jak się coś zmieni w tej kuchni jeszcze. No, na razie pa. Witam serdecznie po krótkiej przerwie. Trochę mnie poniosło, wypróbowując ten, ten, ten e, podnośnik do płyt. Już zrobiłem cały sufit w kuchni i w łazience w płytach. Także mogłem pierwsze kręcić płyty na sufit, bo zobaczcie, jak krzywo wyszły łączenia płyt. Sufit jest prosto, a płyta jest docięta tak, że to wygląda, jakby sufit był krzywo. No ale nic, to się powypełnia wszystko. Wszystko się tu powypełnia. Tutaj będą płytki, już tutaj jest ciasno do ściany, także nie będzie problemu. Yy, także te trzy, trzy ściany i sufit zamknięte są. Yy, tu jeszcze tylko okienko do obrobienia. Tutaj okno do obrobienia. Także wezmę się teraz za to, tylko muszę jechać po klej, bo jeszcze nie byłem. Złapałem się tych płyt i, i tak samo zrobiłem tu. Tu gdzie kuchnia, na suficie dałem zieloną płytę i tutaj gdzie będzie umywalka i zmywarka też dałem zieloną płytę. No tak jak wczoraj to zrobiłem. A tutaj właśnie dałem zieloną płytę, żeby to wszystko nad kuchnią było, było w tej wodo, wodoodpornej płycie.
Tutaj wszystko do, do uzupełnienia, wszystko przy sufitach, bo płyty są niedocięte prosto. No nic, trochę gipsu pójdzie, ale się to pouzupełnia. Także tak to na tą chwilę wygląda. Miałem robić sufity jutro, miałem dzisiaj sobie tylko przykręcić tą jedną płytę, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. No ale tak to fajnie szło, że, że, że zrobiłem już wszystko w tych płytach. <coughs> No to co, zostało mi okno tu obrobić. Obrobić okno tu. E, obrobić te drzwi. I jadę z tym pokojem, no bo innego wyjścia nie ma. Zostało mi pięć płyt chyba zielonych, cztery i pół płyty zielonej i chyba jedenaście płyt białych. To może wystarczy na to. I zrobię tak, że zielone płyty dam na tą ścianę, bo tu wychodziła zawsze wilgoć. Teraz już to wyschnięte jest wszystko. Doschło ładnie sobie wszystko. Można to zatrzeć. Yy, ale dam tu płytę wodoszczelną. Tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, no pięć płyt. Yy, tutaj właśnie na tą ścianę, do drzwi i w tą stronę, na całość. Tu gdzie wychodziła wilgoć, yy, dam wodoszczelną, żeby to było takie już zrobione fajnie. No a resztę płytę białą wszędzie. Także będę musiał sobie tutaj większość tych rzeczy poprzekładać. Ale najpierw sobie obrobię, tak jak mówię, okna. Zużyję te wszystkie kawałki płyt, to wszystko, żeby to wszystko poobrabiać ładnie, żeby to jak najwięcej wyrobić, bo tu będę musiał podkładać płytę, żeby, żeby, żeby ładnie wszystko do dziewięćdziesięciu stopni doprowadzić. Tak samo tutaj to okienko. I jutro prawdopodobnie, jak dzisiaj mi się uda zrobić ten pokój w płytach, to jutro najprawdopodobniej wezmę Piotrka yy, i będziemy szpachlować wszystko. Będziemy wszystko szpachlować, a w niedzielę przyjadę i będę szlifował. Jeżeli Piotrek będzie chciał w niedzielę przyjechać, chociaż wątpię, yy, zobaczymy, to, to trzeba będzie wszystko szlifować, poprawiać tam, gdzie trzeba. I w poniedziałek będzie można jechać po podłogi i wszystko układać po kolei wszędzie. Także tak to wygląda. Płytki będę kładł na końcu samym. Jak zrobię tu już podłogi, wszystko, to płytki tutaj sobie kartony porozkładam ładnie, żeby, żeby ten... I płytki będę kładł na końcu, bo łazienka, łazienka będzie robiona na samym końcu. Tam żona musi jechać z mamą płytki znaleźć, takie jakie będą chcieli. Dobra, lecę pokleję. Nie wiem, ile tutaj worków jeszcze będzie potrzeba. Z cztery, pięć. Jak poszło mi na kuchnię, na łazienkę i trochę na korytarz, No nie takie trochę, bo tu sporo poszło na te dwie ściany kleju. Yy, na korytarz, kuchnię, łazienkę poszło dziewięć worków. No to tutaj pójdzie z pięć worków. Cztery. Cztery dokupię. Tu jest piąty. Yy, powinno starczyć. Chociaż jak będę wiedział, że, że będzie mało, to podjadę szybko i kupię jeszcze worek. Czyli wezmę cztery, cztery worki. Tak, cztery worki. Tylko tu chyba zacznę sobie od sufitu. Nie zrobię tego błędu, że tam. E, chyba zacznę sobie tutaj od sufitu i wtedy do sufitu będę sobie docinał płyty. Tak, e, tak chyba zrobię. Tak chyba będzie najlepiej. No ale zobaczymy, jak to będzie. E, kable sobie powyprowadzałem do światła. Będę musiał tu jakieś kupić takie zwykłe, takie jak tam są takie zwykłe jakieś ramki, żeby, żeby światło było. No i co? Trzeba działać dalej. Fajnie dość to poszło szybko. Dość szybko to poszło. No ale trzeba kontynuować. Na te drzwi aż nie mogę patrzeć. Będę musiał je chyba wywalić gdzieś, bo, bo aż mnie denerwują. Mm, jak zrobię w płytach, jak wszystko wygipsuję, to sobie obrobię te drzwi i będzie można się brać za tą ściankę tutaj. Żona stwierdziła ostatnio, że może nawet nie dawajmy tej ścianki tu, tylko że no musi być ta ścianka. Musi być ta ścianka, bo, bo to musi być pomieszczenie zamknięte, żeby był ten schowek taki na, na słoiki. Także, także ścianka tutaj musi być. Albo jutro, o właśnie, jutro wezmę Piotrka, będziemy szpachlować we dwójkę. On sobie zacznie z korytarzem. E, sobie zacznie z korytarzem, a ja sobie będę robił kuchnię tutaj i łazienkę. I później pójdziemy do pokoju we dwójkę i, i tak będziemy robić. E, kątowniki pokupuję jutro. Wszystko siatką, bez siatki. E, muszę popatrzeć tylko, ile tego trzeba będzie. No i co? No i trzeba będzie robić. Robota, roboty ubywa. Powoli ubywa roboty. No ale to nie znaczy, że będzie można zwolnić. Wręcz przeciwnie, trzeba przyspieszyć, bo niedługo siostra ma urodziny ze szwagrem, czterdzieste. Pozdrawiam serdecznie. I trzeba się uwijać, żeby tam jechać, bo jak się nie wyrobię, to niestety nie będę mógł jechać. No ale bądźmy dobrej myśli. Dobra, lecę pokleję i wracam do pracy. Pozdrawiam serdecznie i do później. Witam po długiej, kilkugodzinnej przerwie. Jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dziewięć. Oh.
Tak to wygląda. Sufit mam obkręcony. Tą ścianę mam zrobioną. Tą ścianę mam zrobioną. Tą ścianę mam zrobioną. No ale tej już dzisiaj nie zrobię. Gdybym nie musiał jechać po płyty, to może bym to ogarnął, ale nie poszło. Kurde, widzę teraz, że lepiej było docinać płyty do sufitu. Było dużo równiej docinać, no ale dobra. Dzisiaj dopiero mi się udało kupić ten podnośnik. Także niestety musi tak być. Będzie trochę więcej gipsowania, no ale, no ale będzie dobrze. O, dopiero co skończyłem tą ścianę, jeszcze muszę rozładować siedem płyt, żeby nie zmokły na busie. Muszę je tutaj wnieść i jutro się za to biorę. Z samego rana muszę wyłożyć te siedem płyt, muszę obrobić te obydwa okna. Drzwi nie obrobię, bo nie mam jeszcze drzwi balkonowych. Będę musiał kombinować drzwi balkonowe na weekend, żeby je obsadzić. Będę musiał obrobić te drzwi. No i tutaj testowałem obróbkę okna, ale nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakby się chciało. Dałem pianką. No i nic to <laughs> nie dało, że rozpórki dałem, bo rozepchało płyty. Będę musiał to zerwać jutro, położyć na kleju, tak jak powinno być. Myślałem, że będzie fajnie, bo na początku to fajnie wyglądało, nie wybrzuszało, a pojechałem po busa, przyjeżdżam i taki widok. Także góra trzyma, bo jest góra na kleju, ale boki rozerwało. Także jutro mnie czeka zrywanie tego. Na szczęście niedużo. W łazience zrobiłem tak, jak powinno być, na klej. I, i wszystko gra. Cała obróbka, wszystko, wszystko pasuje. Wyciąłem ten otwór na wentylację. Yy, co jeszcze? Żona mi tu pomagała dzisiaj. Pomagała mi dociąć sufit, ostatnią warstwę tutaj zrobić na ścianę, tutaj przygotować płyty już. Także pojechałem od razu po tym, bo było wygruntowane, pojechaliśmy po busa. Przyjechałem, przykleiłem te płyty, dociąłem sobie tą ścianę, dociąłem teraz tą ścianę. No i kurczę, niezbyt jestem zadowolony, bo myślałem, że dzisiaj wyjdę z tego pokoju, że będzie obrobiony, no ale nic. Będę musiał wziąć Piotrka jutro, sąsiada, żeby już sobie zaczął gipsować yy, korytarz, bo kupiłem taśmy, nie taśmy, fizelinę i taśmę papierową na łączenia, na, na kątowniki i na wszystko. Yy, będzie sobie zaczynać gipsować tutaj, yy, a ja będę dokańczał pokój i dokańczał te obróbki. Dużo tutaj roboty nie ma, no ale no trzeba to zrobić. Na szczęście tutaj nie ma dużo gniazdek, jest tylko włącznik, bo tutaj było gniazdko, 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 gniazdko. Dużo było tego trafiania, wycinania, ale jakoś się, jakoś się udało. Yy, niosę te płyty do środka i zaraz się odezwę, będę się żegnał.
No już na dzisiaj mam dosyć, nie sprzątam, nie ruszam nic więcej, bo nie mam siły. Wtargam tylko te płyty i, i uciekam do domu, bo padam na pysk, że tak powiem. Dobra, za chwilę się odezwę, tylko rozładuję te płyty i będziemy się żegnać na dzisiaj. Dobra, żegnam na dzisiaj. Mam trzy procent baterii, zaraz mi się rozładuje. Także dziękuję za oglądanie, za subskrybowanie i zapraszam do dalszego subskrybowania, oglądania, lajkowania i komentowania. Pozdrawiam serdecznie i odezwę się jutro rano. Trzymajcie się, do jutra, cześć!